Naprawdę.
Siemaneczko, tutaj Domson oraz Tomson i ze mną są... No mówicie!
Zekorillo!
I mija pięćdziesiąt osiem.
No, y, dzisiaj gramy w paintball na serwerze...
Trollcraft!
Właśnie.
A.
Uważaj tam!
No, więc ja dopiero czekam na rozwalenie.
Minę.
O, jest dwa.
Ty naprawdę nagrywasz?
O, skubany! Dwa do jednego. Dwa do jednego macie. O, ja nie mogę.
Może.
Ciekawe.
Nogi.
Naprawdę zabił cię?
Tak.
Ło!
Ja...
Ha!
Nie.
No, już do nas dołączyła Mia. Witamy. O, i Zakoillo, no, no to
Nie! Wygraliśmy!
Zekorillo. Zekorillo ma... Patrzcie, Zekorillo ma siedemset pięćdziesiąt punktów.
A tak naprawdę to mam osiemset czterdzieści dziewięć punktów.
twoja kasa, dziesięć. <laughs> Mam dziesięć.
A twoje... A ile masz punktów?
Ja?
Ja?
Twoje punkty pięć ja mam.
Na.
Aha.
trzy, dwa, jeden.
Pięć. Zero.
O.
Jesteście w jakiej drużynie?
Niebieski!
Ja też!
Ja czerwony! <laughs> Ha!
Zekorillo, dajesz go! Dajemy go!
Nie widzę was! Chamstwo! Co to za se... What the fuck? Widzę wasz nick! Angarca! Widzę wasze niki! Ha! Wiem, gdzie jesteście.
Dobrze! Nie, jakiś inny koleś.
Kogo zabiłem?
Ja ciebie zabiję, zabiłam.
Tak? A ja dwa dwa.
<laughs>
A ja ciebie też zabiłem?
Nie.
To dobrze.
LOL!
No więc tak. Jestem na tym serwie pierwszy raz i to jest tryb przetrwania. Jak dostaniesz śnieżką, to nie żyjesz. <laughs> Chamstwo.
<laughs>
Ej, faktycznie. Dobra nazwa, Trollcraft.
A właśnie, Thompson, jak masz skrzynce, skrzynkę w ekwipunku, to znaczy, że...
What the fuck?
To znaczy, że coś ci dali.
Ty lamo, gdzie ty jesteś? Lama!
Jestem ninja!
<laughs> Ninja z mroku, z mroku, mroku, z mroku, z mroku.
O! Jaki snajper!
No, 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 nawalam. No, więc kto mnie zabił już któryś raz?
Maja, bo ja, bo ja się rozprawiam z swoim kolegą, który jest nieznośny.
Nie, nikt nie zabił.
Nie znoszę cię.
Tak!
Ja ciebie.
A wy...
E.
Nie!
Nie no!
No, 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 no!
Domson!
O, skuban!
Śnieżki!
Skubana! Zabiła mnie! Wow! Która z was mnie zabiła?
Ja.
Ja! <laughs> O!
Twoje punkty sto sześćdziesiąt osiem. Ej, dobrze mi to idzie.
Kto to? Kto to jest ten do... Do... Nie wiem. Jest, jest tutaj. Zakorillo to jest twój ten... Skin. To nie ty?
No, ja jestem na wieży.
Around! Zabira, za, zabiłam Around.
Zakorillo, jak się ty nazywasz? Bo tu jakiś go, jakaś babka... No.
O, nazywa się Zakorillo.
Jesteś? Ale patrz, bo tu jest babka, z...
Nie!
która wygląda tak jak ty.
Domson!
Co?
Jestem za tobą. Ja tak wyglądam, tak
A, teraz ja jestem za tobą.
Ej, gościu mnie jakiś zabił.
wyglądam.
LOL.
O, lol.
No. Ja, a właśnie, Domson. To jak masz tą taką całą tą zieloną zbroję, nie no, więcej ludzi,
Trzy, dwa, jeden. Skończyło się.
Czekaj.
to tylko nie możesz grać nawet.
Czekaj, Zakorillo, co powiedziałaś?
Twoje punkty sto.
Remis?
O kurde.
Chamstwo.
Ile mam punktów? osiem, osiemset pięćdziesiąt osiem. Muszę mieć tysiąc.
Ej, lol. Ej, ej. Lola, widzisz to?
Co?
Ja jestem... O, ja byłam przed chwilą na dole.
A, um, aha.
Okropnie.
Kim jest Zakorillo? O!
Jestem blue!
Czerwona!
Ja też! Ja!
<laughs> Zakorillo!
Lamusie!
Jakie bambusy!
Czemu? Czemu ja mam tą lamę w drużynie?
Co?
A właściwie to ja lamię, ale jeden pies.
Jak? Wszystkich leję! <laughs> Dobra, dwie osoby.
Ej, zabiłaś moje kolegów! Naprawdę?
Ej, widziałaś to?
Da, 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 da. Mi się baguje.
A, tak? No dobra.
Ej.
No, tak,
Widzę niebieskiego!
no, no już, czekaj.
O kurde, mamy mało.
A ja muszę zaraz kończyć.
O, smuteczek.
Nie.
Pij mi.
Ja! A mnie zabili!
Ha! Moi koledzy! Yeah!
Pisio.
Zabili mnie. O, wy lamusy!
Wiecie, że raz ten, że raz miałam taki, taki nick jak <clears throat>
Tak?
Wąchopacz dwadzieścia jeden.
Tam, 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 tam.
Mój kolega do ciebie idzie.
No właśnie, weź go sobie!
Ej, Laura!
Domen.
Laura, jaki jest twój naj, najdziwniejszy ten?
Jo, chamstwo!
Jest, wygraliśmy.
Twój naj...
Dziwiejszy co?
E, nick?
Zekorillo.
<laughs> A ja pacho bądź dwadzieścia jeden.
Sierżant major. O, Zakorilla jest sierżantem major. Ten, majorem.
Marior!
Ja jestem sierżant major, no a za chwilę będę...
Marior.
Zdążę? Porucznik.
Kim jesteście?
Jestem blue.
Czerwona!
Czerwona! Je, znowu ty! Jezu, czemu mój wróg jest czerwonym? A co ja mam zrobić z tą niebieską wełną?
A nic.
Zostawić? Gorilla, idę po ciebie!
Ale mi się podoba ta mapa. Zakorilla, widzę cię! O, to, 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 to.
Gdzie jest? Gdzie jest ta gorilla?
No, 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 no.
Gdzie jest?
Tu w oknie nawalam ją! Zakorilla, kurna!
Haha.
Gdzie wy jesteście? Ja się pytam.
Jaki noob.
Tam na starcie.
Gorilla, gdzie ty jesteś?
Kupię.
<laughs>
Zakorilla jest na starcie w jakimś oknie i mnie zesnajpiła. Lama.
Do ciebie, Domson.
Czemu lama? Super lama. Jakie?
Tam jest!
O nie! Ej, kto tu jest? Jezu!
Ha!
Jaki żal.
Gdzie oni są? O, skubany strzelają do mnie!
Ja nawet cię nie widzę.
Mamy. Ja nie mam...
Jo! Jakie snajpery! Nie no, Maja! Przestań strzelać.
No co? Sklep. Jak ja, jak głupia.
Co kupiłaś?
Dziesięć śnieżek. Tam jest!
Nie!
<laughs> Gościu!
Jest!
Ja jestem za niebieskim! Aaaa!
Ja właśnie miałam sobie już kupić, a on mi zaszedł za skórę.
Ha!
<laughs> Jezus Maria.
Kto mnie zabił?
Jak się przestraszyło.
Ktoś mnie zabił, chamstwo. E, doniczka. E?
Nie!
Ale co się stało? Jakaś ścina.
What the fuck? Ten gościu jest cheaterem!
Ja.
Zakorillo, ty lamo! Ha!
Ja muszę już kończyć na serio.
Dobra, to żegnamy Zakorillo.
Narka, na, a ty naprawdę nagrywasz czy nie?
Nagrywam! Aha.
O. Pa.
Haha!
Nara!
<laughs>
Nara widzowie, papuśka, całuśka.
Ha! Dajcie łapkę Domsonowi. Znaczy ten, kto mówi, da łapkę do Domsonowi.
Dajcie łapkę w górę, w górę, subskrybujcie i dajcie jakiś komentarz i powiedzcie, że
Kto mówi?
Że ja jestem fajna, pa!
lubicie placki.
Hej. Mija, jesteś w niebieskich? Hej. Hej! Mija! Mija! No to nagrywamy. Nienawidzę tej mapy. What the fuck? Kurna. Zarąbali mnie. Co? Kto dzwonił? O, odebrałaś? Nie wiedziałem. W jakiej drużynie?
E, nie, bo mi tak strasznie.
Nie! W jakiej ty drużynie jesteś? Jest! Headshot! Co jest?
No nie mamy śnieżek.
Oh no. Co za...
I kup coś.
Ha, twoja kasa czterdzieści. Dawaj śnieżki.
Dobra. Nikogo nie ma na Skype'ie. Jest!
Kupuj coś. O fuck.
Oh no! Zabił mnie! No, więc ogólnie yy, ta mapa...
Hmm.
Co jest?
Ktoś nas zajebać.
Cicho. No, więc jesteśmy. Yy, szukamy mi. Ile... Co mamy? E, nie mamy. Raza, ca. Raza, ca. Hm, spoko. What the...
Wiktor Kupa? Wiktoria Kupa. Hmm, ciekawy okos. Fuck you.
Skubany. Kurna, umie się nawalać. What the fuck? To było niezłe.
Kilka godzin żyć na Skype'a.
Jesteśmy czerwoni.
No.
A, wełna pokazuje, jakim kolorem.
No. Też jak, jak na nią najedzie, to się mówi.
Jak to?
Twoje punkty trzysta. Twoje punkty trzy. Uuu, Zakorillo już się wtedy wspięła na dobry, jakby to powiedzieć, mm, poziom. Oni chyba, y, Zakorilla już chyba to grała. Tutaj, na tym naszym serwie. Mm, nazywa się yy, o, I P będziecie mieć w opisie filmu. Aha, bo my jesteśmy w czerwonych. Więc spoko. Co jest? What the fuck?
Ej, no i na...
Twoje punkty czterdzieści cztery. No to, to dobrze jest, nie? No, więc y, serwer ogólnie jest zarobisty, więc wiecie. No i chyba to będzie ostatnia nasza walka, więc... Dum, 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 bam, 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 ba, ba. O!
Zaczęli.
Jesteśmy, jest super! Dobra. Jesteśmy w drużynie niebieskich. Niebieska wełna pokazuje, że jesteście w drużynie niebieskich, a czerwona w drużynie czerwonych. Zaczynamy rozgrywkę. No, jest dobrze. Nawet bym powiedział, że za dobrze. Nie, dobra, za dobrze to nie ma. What the fuck? Czerwony? Ha! Skubany! Ale se pobiegł do, od razu do bazy po punkty. Ha! Lama!
Idziemy tam?
No. Ale zarąbiste. Ha! Jeb, ale ja tu snajpię. What the fuck? Snajpię jak Robin Hood. Dziwka! Haha. Sukins. Sukinkat. Zugin God. Skubani. No.
Ale byliśmy nieźli. Ale jesteś...
No. Więc... O, proszę państwa, Zakorilla przyszła! A, jest dobrze.
Ej, kamerka.
Impossible.
Hej.
Hejo. Y
Ja już muszę wychodzić, to ten, em, jaki tytuł będzie miał ten odcinek?
nie wiem, ciągle go nagrywa. Pewnie paintball, y paintball na serwerze Trollcraft.
Lol, dalej to nagrywasz.
No.
Fajnie. <laughs> Ekstra. Dobra.
Jestem w drużynie czerwonych i pań, po, po prostu sześćdziesiąt sześć punktów mam.
Fajnie.
Co jest?
Mam osiemset siedemdziesiąt prawie.
Ktoś ci coś
Ha, fajnie.
Tak.
A, jest się czym pochwalić. <laughs>
No.
No.
Dobra, no nie no, znowu mnie wołają. To ja, to ja będę takiej dwudziestej pierwszej, a o dwudziestej pierwszej, a jeszcze coś będziesz nagrywał?
No.
O, kiedy?
Pewnie z trolla. No, dzisiaj jeszcze.
No, możesz o dwudziestej pierwszej lub trochę później? <laughs>
No, mogę.
Spoko. Dzięki. No to pa.
Hej.
Hej.
No. Oh no! No, więc nasza kochana e, Zakorilla się rozłączyła. Ale jest dobrze ogólnie. E, ponieważ gramy nadal. I moje punkty sześćdziesiąt osiem. No! Skurczysyn! Ja sześćdziesiąt punktów. O! Dobra, no to F pięć i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!